Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, na stronie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa pojawiła się taka aktualność, że wystartowało 7 naborów pszczelarskich, więc klikamy sobie tutaj, żeby zobaczyć co i jak. Oczywiście informacje były już wcześniej, że te nabory wystartują właśnie od dzisiaj, od 20 i do 18 stycznia można składać wnioski. I ja chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak się taki wniosek składa, jeżeli chodzi o te jakby interwencje, gdzie mogą pszczelarze sami oczywiście składać, no bo są różne interwencje, teraz jest 7, wcześniej w kwietniu były 2, 3 i 5, teraz jeszcze doszły 1, 4, 6 i 7. I słuchajcie, dokumenty można składać przez Platformę Usług Elektronicznych Agencji. Na moim kanale są oczywiście filmy, jak założyć tam konto, jeżeli jeszcze nie macie. Odsyłam do tamtego filmu, zobaczycie, jak założyć konto, jak się zweryfikować. No i zobaczmy, co tu jest w ogóle dostępne. Wspieranie podnoszenia poziomu wiedzy pszczelarskiej. To są, słuchajcie, szkolenia. Tak naprawdę pszczelarz sam nie może tutaj nic zrobić. To jest taka interwencja, gdzie koła pszczelarskie mogą organizować szkolenia, w których mogą brać później pszczelarze, tak? Czyli koła i organizacje na przykład doradztwa rolniczego mogą tutaj brać pieniążki stąd. Inwestycje, wspieranie modernizacji gospodarstw pasiecznych, czyli tak zwany sprzęt pszczelarski. I tutaj, jeżeli chodzi o ten sprzęt pszczelarski, słuchajcie, możecie albo sami składać wnioski i ja wam pokażę dzisiaj, jak taki wniosek złożyć, albo ewentualnie koło pszczelarskie może to zrobić za was, tak? Czyli no, zależy, czy chcecie jakby sami, czy przez koło. Przez koło ma jakby ten plus, że ktoś zrobi wszystko za was, wypełni. Minus jest taki, że no, pieniążki będą trochę później, bo my na przykład ci, którzy w tym roku w kwietniu już składali te interwencje, już dawno na koncie mamy pieniądze za sprzęt, już nam zwrócili, a z tego co wiem, to niektóre koła jeszcze nie wypłacały, także trzeba będzie trochę poczekać. 6.3, czyli wspieranie walki z warozą produktami leczniczymi. Tutaj słuchajcie też, tylko i wyłącznie koła pszczelarskie sami, lekarstw nie załatwicie. Musicie, jeżeli chcecie kupić leki, a nie należycie do żadnej organizacji pszczelarskiej, możecie to oczywiście zrobić u weterynarza, ale pełnopłatne refundacji za to nie otrzymacie. Ułatwienia prowadzenia gospodarki wędrownej. Tutaj słuchajcie, jest taka malutka, jakby można powiedzieć, zmiana, że tego już teraz za was koło pszczelarskie nie załatwi. O ile przy 6.2 można albo samemu, albo przez koło, o tyle gospodarkę wędrowną tylko sami możecie składać wnioski. Koło już tego za was nie zrobi. Pomoc na odbudowę i poprawę wartości użytkowej pszczół, czyli matki, leki, czy matki, odkłady, pakiety i tak dalej. I to samo. Tylko i wyłącznie przez koło możemy to zrobić. I teraz są jeszcze dwa takie, które nas pszczelarzy jak za bardzo jakby nie interesują. Wsparcie naukowo-badawcze. To jakby jednostki naukowo-badawcze mogą tutaj się jakby starać o jakieś finanse i ewentualnie później Ktoś powiedzmy może zrobić jakiś projekt, że coś tam będzie badał i jakby będzie chciał na przykład od pszczelarzy próbki czy coś, czyli jakby pszczelarze w ten sposób mogą z tego skorzystać. No i wspieranie badania jakości handlowej miodu oraz identyfikacja miodów odmianowych i 6.7 i tutaj też wyłącznie indywidualni pszczelarze, koło już wam tego tutaj nie załatwi, wcześniej to koło załatwiało. I tutaj chodzi o analiz fizykochemicznych miodu, czyli tam liczba diastazowa, przewodność, woda i tak dalej, oraz analizy pyłkowe, tak? Czyli stwierdzenie, jaka to jest jakby odmiana, jaka odmiana miodu jest. Jeżeli klikniecie sobie tutaj, więcej informacji otwórz, to jesteście przełożeni na taki jakby taką stronę ogólną, Rok Pszczelarski 2024 i tu są wszystkie, słuchajcie, są instrukcje do tego, są takie dokładne informacje, bo jeżeli chodzi na przykład o tą wiedzę pszczelarską, no to konkretny zakres tych szkoleń musi być. Jeżeli chodzi o sprzęt, konkretny sprzęt można kupować. Jeżeli chodzi o leki, to też jest lista leków, które można kupić. Gospodarka wędrowna również ma listę, co można kupić, tak? Więc jakby tutaj macie wszystkie, wszystkie informacje. W poprzednim moim filmie na kanale, na playliście właśnie dotacje, refundacje, ja to omawiałem dokładnie, co, gdzie, jaka dotacja, jaka refundacja, ile. Także jeżeli ktoś jakby takie właśnie szczegóły chce konkretnie zapoznać się ze szczegółami, no to słuchajcie, poprzedni film polecam, tam jest wszystko opisane, ile pomocy, ile procent, jakie są limity i tak dalej. W poprzednim filmie wszystko znajdziecie. No i słuchajcie teraz, pykniemy sobie tutaj PUE, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, klikamy w pierwszy link, Platforma Usług Elektronicznych, ale słuchajcie, nie klikamy tutaj zaloguj, bo tutaj przejdziemy do mObywatela, czyli musimy sobie zjechać stronę na dole i tu mamy takie coś, wejdź, Platforma Usług Elektronicznych. Klikamy i dopiero tutaj sobie klikamy, zaloguj. I teraz tak, jeżeli macie już konto, no to się po prostu logujecie swoim jakby numerem czy nazwą użytkownika, hasłem i tak dalej. Jeżeli nie macie, to musicie kliknąć zarejestruj się i ja odsyłam do filmu, który jest na moim kanale, jak konto tutaj zarejestrować. No ale ja mam konto założone już wcześniej, bo już brałem refundację wiosną, więc po prostu się zaloguję. No i jesteśmy zalogowani, słuchajcie, i przechodzimy sobie plan strategiczny WPR na lata 2023-2027. Klikamy sobie tutaj, jest to otwarte i mamy I6.2 interwencje w sektorze pszczelarskim, inwestycje, wspieranie modernizacji gospodarstw pasiecznych, czyli jakby refundację na sprzęt. Klikamy sobie tutaj ten link, bo to jest nabór właśnie 20 listopad, 18 styczeń.
I tutaj macie taką pierwszą stronę, słuchajcie, jest to wasze dane. Musicie sprawdzić sobie, czy na tej stronie wasze dane są poprawne, bo one są już tutaj wypełnione, więc ewentualnie sprawdzamy sobie tylko, czy są poprawne. Przechodzimy sobie na drugą stronę, na opis operacji. I teraz słuchajcie, tak, liczba pni, i tutaj akurat nie ma podpowiedzi, ale była w regulaminie. Liczba pni jest brana na dzień 30 września 2023. Dlatego tak było wcześniej też, kiedy już jeszcze KOWR się zajmował refundacjami, że właśnie na ostatni dzień września były brane liczby pni, dlatego w kołach pszczelarskich bardzo często można było jakby dwa razy w roku zaktualizować liczbę rodzin pszczelich. Raz właśnie się brało we wrześniu mniej więcej, a drugi raz wiosną po zimowli, tak? Ile tam komuś spadło i tak dalej, nie? Więc liczbę pni wpisujemy na dzień 30 wrzesień, czyli na przykład sobie wpiszemy tutaj 150, tak? Łączna wartość netto waszych zakupów, czyli za ile netto chcecie rzeczy kupić. No dla przykładu na przykład, nie wiem, chcecie kupić miodarkę za 5000 zł, czyli robicie sobie tak, 5000 podzielić na 1,23, bo taki jest VAT, i wychodzi wam tutaj 4065, że możecie sobie wpisać, tak? Za tyle byście chcieli zrobić zakupy. Teraz tak, status rejestracji weterynaryjnej. I to jest też istotne, bo tutaj jest nawet w historii, czyli w podpowiedzi napisane, należy wskazać jedną z opcji statusu rejestracji weterynaryjnej. Posiada numer weterynaryjny lub posiada wpis do rejestru powiatowego lekarza weterynarii. I teraz tak, jeżeli rejestrowaliście pasiekę, to jest rejestracja pasieki u weterynarza. Jeżeli rejestrowaliście pasiekę i dostaliście takie zaświadczenie z numerem, to zaznaczacie tutaj. Część jakby powiatowych lekarzy weterynarii nie daje numeru pasieki, ale wpisuje do rejestru, czyli macie pasiekę zgłoszoną, jesteście zgłoszeni, ale nie macie numeru pasieki jakby na tej liście. Ta lista jest po prostu u nich jakby nienumerowana, czyli wtedy zaznaczacie to. Co nie zmienia faktu, że i w jednym, i w drugim przypadku musicie mieć pasiekę po prostu zarejestrowaną u weterynarza. I teraz tak, słuchajcie, tu jest taka informacja na żółto. Zakupy podlegające refundacji mogą być realizowane przez pszczelarzy posiadających weterynaryjny numer identyfikacyjny nadany w związku z prowadzeniem działalności nadzorowanej dotyczącej pszczół lub wpisanych do rejestru prowadzonego przez powiatowego lekarza weterynarii. No i właśnie to jest to. Musicie być zarejestrowani. I czy macie numer, czy lista jest nienumerowana, ale macie po prostu zgłoszenie, to jest jakby inna sprawa, nie? Teraz tak, wartość refundacji. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sprzęt, to refundowane jest 60%, czyli bierzemy sobie tę kwotę, tak, 4065 i robimy sobie razy 0,6 i wychodzi nam kwota refundacji, o jaką się możemy starać, tak?
I teraz tak, tu jest, słuchajcie, ważny, tu jest ważny limit, bo ja tu wpisałem 150, tak, żeby nam tutaj starczyło, ale zobaczcie, jeżeli wpiszę sobie tutaj liczbę 10 pni, to maksymalna wartość tego pola wynosi 1000 zł, tak, bo refundacja wynosi 60% kwoty netto, ale nie więcej niż 100 zł do ula. I teraz tak, jeżeli na przykład kupujecie sobie miodarkę za 1800 zł, no czekajcie, nie tutaj 1800, tu w kalkulatorze najpierw. Miodarka kosztuje przykładowo w sklepie 1800 zł, tak? To musicie sobie tak podzielić przez 1,23, żeby obliczyć netto, tak? To jest wasze netto, które wpisujecie sobie tutaj. I teraz to razy 0,6 i dostaniecie 877 zł. O. Tak to będzie. Taką refundację przy 10 pniach możecie jakby otrzymać. Maksymalnie oczywiście 1000 zł, czyli tutaj macie jeszcze no, 130, moglibyście troszkę droższą tą miodarkę kupić. Przykładowo nie za 800 zł, nie za 1800, tylko przykładowo za 2000, tak? Weźmy sobie na przykład 2000 miodarka razy podzielić na 1,23, czyli tu mamy tak, 1600 i to razy 0,6, 970. O, taką refundację możemy otrzymać. Tyle dostaniemy zwrotu. Kupimy miodarkę za 2000, a dostaniemy 975. I teraz co jest istotne. Jeżeli chcecie kupić droższą miodarkę, na przykład kupicie miodarkę za 3000, to i tak maksymalnie dostaniecie 1000 zł zwrotu tutaj. Idziemy sobie dalej. I teraz jest tutaj istotne. Oświadczam, że jestem producentem produktów pszczelich, umieszczam na rynku produkty pszczele zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, na przykład w ramach sprzedaży bezpośredniej czy rolniczego handlu detalicznego. Czyli tutaj musicie mieć albo RHD, albo sprzedaż bezpośrednią, albo ewentualnie, o czym też warto wspomnieć, możecie mieć na przykład, bo możecie nie sprzedawać w ogóle w detalu, możecie na przykład cały miód sprzedawać komuś hurtem. Jeżeli komuś hurtem na przykład sprzedajecie, to wtedy on wam wystawia fakturę tak zwaną VAT-RR, czyli odwróconą, taką, którą nabywca wystawia. I posiadanie takich faktur jakby też powoduje, że umieszczacie na rynku produkty pszczele zgodnie z prawem. I tak to możecie zrobić. Możecie nie mieć sprzedaży bezpośredniej albo RHD, sprzedawać w skupie na przykład, na umowę kupna sprzedaży też może być, tak? I też jakby jest to w pełni legalne.
Przechodzimy dalej, słuchajcie. Tutaj mamy różnego rodzaju oświadczenia, tak? Oświadczenie, zaświadczenie, przyjmuję do wiadomości, oświadczam i tak dalej. Przejdziemy? Nie przejdziemy, muszę to pozaznaczać. Tutaj cały czas, słuchajcie, jest zapisywana, o, wersja robocza została zapisana. Cały czas jest jakby, jeżeli teraz na przykład, nie wiem, wyłączę wam prąd czy coś, macie tutaj to zapisane, nie ma problemu. Załączniki, słuchajcie, teraz nie dodajemy żadnych załączników, żadnych faktur, nic. Teraz tutaj jest informacja o korespondencji elektronicznej i to było już w zeszłym roku, pokazywałem wam tutaj. Numer telefonu i adres e-mail trzeba podać, tak? I go zweryfikować. Jeżeli wpiszecie tutaj numer telefonu, u mnie się pojawiło, że jest już zweryfikowany, bo ja wniosek składałem w kwietniu, więc mam zweryfikowany. Tak? Jeżeli nie, to będziecie mieli opcję weryfikacji. Ja to już pokazywałem jakby wcześniej, że wyślą wam SMS-a i wy musicie kod po prostu przepisać, tak? Żeby zweryfikować, że ten numer należy do was. Nie? Możecie podać również adres e-mail i przejść dalej. Macie podgląd wniosku, możecie sobie wszystko przejrzeć, no i macie wyślij, czyli możecie wysłać wniosek. I to wszystko, słuchajcie. Prosty wniosek, jak widzicie. Ważne tylko, żeby dobrze te kwoty tam jakby, żeby te kwoty tutaj dobrze policzyć. I tyle. I teraz co ważne, jeżeli na przykład, no nie wiem, wylogujecie się, coś się stanie, tak? Albo na przykład nie chcecie jeszcze wysyłać, to później jak się, no ja się na przykład wyloguję, no, zaloguję się z powrotem, to po zalogowaniu się z powrotem możecie kliknąć sobie tutaj na moje sprawy, kliknąć na wnioski PSWPR i tu na liście będzie, słuchajcie, wniosek, tak? Jak widzicie, mam dwa, bo tutaj przy nagrywaniu filmu mi się dwa zrobiły i teraz możecie tak, albo przejść i go edytować, albo go usunąć, tak? Dopóki go nie wyślecie, to możecie go spokojnie tutaj usuwać, nie ma żadnego problemu najmniejszego, tak? Albo możecie sobie wejść w edycję i wszystko macie, jakby to, co widzicie, to, co wypełniałem wcześniej, wszystko jest zapisane, tak? Właśnie to jest ta wersja robocza, która nam się zapisała i ona jest tutaj dostępna cały czas. No i to mniej więcej tyle, słuchajcie. Prosty wniosek, tak naprawdę, nic skomplikowanego. Wysyłajcie.